Hej, dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego grudnia, jest godzina trzynasta pięćdziesiąt sześć. Wróciłam do domu y, po sześciu lekcjach. Sobie zrobię y, czekoladę do picia. Y, I będzie to y, taka. Jeszcze jej nie próbowałam, właśnie teraz zobaczymy, jak będzie. Tak sobie pomyślałam, że pokażę Wam y, sukienki, jakie założę na Wigilię do szkoły jutro i na Wigilię taką normalną w sobotę. Idziemy szybko do otworzenia kalendarza adwentowego, wtedy zabiorę się za sprzątanie tutaj y, pokoju, bo trochę mi się tego wszystkiego nazbierało. Y, muszę jeszcze zrobić jakieś dekoracje na stół i zmontować jeszcze vloga na dzisiaj, więc muszę y, się tym zająć teraz szybko. Y, to wezmę kalendarz. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy i dzisiaj jest muchomor. Godzina dwudziesta dwadzieścia, oj, dwudziesta dwadzieścia pięć. Yy, przed chwilą zrobiłam lekcję. I teraz spakuję. Jutro chyba wezmę torbę, bo nie wiem, po co mi większy, skoro mam dwa zeszyty i dwie książki. Wezmę aparat do szkoły, może coś nagram. Tak jak w zeszłym roku na Wigilii. Chyba że nie. Także do zobaczenia jutro. Hej, dzisiaj dwudziestego drugiego grudnia, jest siódma rano, siódma coś. I ja właśnie teraz idę na autobus. No, to na razie nie będę dalej nagrywać, bo pewnie i tak mnie nie będzie widać, tak jak e, ostatnio. Także idę na ten przystanek. Hej, jest godzina trzynasta osiemnaście, ja właśnie przed chwilą wróciłam. Na Wigilii nic wam nie nagrywałam, e, bo w sumie nie miałam dokładnie czego. No i wiecie, to była ostatnia Wigilia i jakoś tak szybko zleciała. E, no to teraz wam jeszcze pokażę, co dostałam w takiej torbie z Krainy Lodów. Tu jest Elza, e, Anna, <laughs> nie pamiętam nazwy e, ich imion, i Olaf. A e, dostałam książkę. Po opisie wydaje mi się, że będzie nawet fajna. E, no i jeszcze do tego dostałam e, czekoladę Milka Oreo, a Milka jest super. Najlepsza czekolada. E, no, także dziękuję za ten prezent i Teraz otworzę kalendarz adwentowy, bo też by się przydało w końcu. I już za dwa dni Wigilia, ta już normalna. Także okienko dzisiaj dwudzieste drugie. I dzisiaj mamy serduszko. Ja teraz pójdę się przebrać em, i zrobię sobie herbatkę, bo jest strasznie zimno na dworze. Wstawiłam już wodę na herbatę, ale nie mówiłam Wam o jeszcze jednej y, rzeczy. E, a chodzi mi o to, że kiedyś y, Nutelli y, były takie specjalne słoiki e, i można było zrobić dwie własne etykietki. I ja takie zamówiłam. I już przyszły w sumie dawno, ale nie miałam takiego e, słoika dużego. Także teraz mam kupione i zobaczymy, czy będzie pasować. E, to już szukam tego listu, co dostałam. E, jest list z Nutelli. I tutaj mam e, etykietki. Gdzieś tu były. E, I tak, jedną zrobiłam z nazwą mojego kanału, czyli Alexja. I jedną z napisem I love you. E, I tutaj dodatkowo w tle są takie bardziej elementy z muzyką, taką ze śpiewania bardziej. A tu jest z muzyką tak ogólnie. Dobra, przykleiło mi się trochę krzywo, ale mam swoją Nutellę. Jest dwudziesta trzecia zero trzy. Ja właśnie idę spać, także do zobaczenia jutro.